Chcielibyśmy Wam przedstawić nasze propozycje prezentowe. Stwierdziliśmy, że podzielimy je na kilka kategorii w zależności od Waszego budżetu.
I pierwszą z kategorii są gry do 50 zł. I ja zacznę może od Treka. Trek to jest bardzo fajna wykreślanka, ona kosztuje jakoś nawet poniżej 40 zł, ale to jest bardzo prosta w zasadach gra, ale jej siłą jest to, że grając odblokowujemy koperty. Są tam osiągnięcia, które dodają nam nawet nowy notatnik, mały spoiler, do wykreślania i kafelki inne.
Czyli to taka mała gra Legacy. Z mojej strony chciałabym Wam pokazać Zbuntowane Księżniczki, świetną karciankę, która ma niesamowity potencjał, ponieważ zmieniają się tutaj zasady, są naprawdę różne i też dodatkowo księżniczki. I nie myślcie, że to jest typowa dziewczyńska gra, ponieważ zbuntowane księżniczki mogą wkręcić dosłownie każdego.
Teraz przechodzimy do segmentu gier za 100 zł i żeby nie było, że są do 100 zł i żeby nie było, że tutaj będziemy pokazywać tylko jakieś gierki, takie wiecie, lekkie i tak dalej, to do 100 zł możecie kupić Biały Zamek od Portalu i jest to bardzo dobre euro, spakowane w ogóle, upchnięte w takim małym pudełeczku, ledwo się mieści, ale jest tam właśnie dużo elementów.
Do 100 zł.
Gra ma krótką kołderkę i jest naprawdę świetna, bo każdy ruch się liczy. Mocno polecam, tym bardziej, że jest dodatek, ale bez dodatku naprawdę daje radę.
Z mojej strony ja bym chciała polecić Odkrywców Nocnego Nieba. Niestety nie mamy tutaj pudełka, ale jest to naprawdę piękna, magiczna i gwiezdna wykreślanka, która ze swoimi zasadami nie będzie najtrudniejsza dla takich wchodzących graczy, ale też i zaawansowany gracz myślę, że się będzie dobrze bawił.
Myślę, że tak. Jeśli chodzi o kolejne kategorie i progi cenowe, to tutaj się podzieliliśmy. Grę do 150 zł, obie gry przedstawi Ania.
No to, moi drodzy, bo to jest mój ulubiony segment. Pierwsze to Art Society. Piękna gra z piękną wypraską, ale przede wszystkim sztuka, która jest w tej grze, jest niesamowicie piękna i sama gra jest ogromnie satysfakcjonująca. Zdecydowanie to jest jedna z moich gier roku i bardzo gorąco ją polecam na prezent. Kolejna gra to Dorfromantik, hit ubiegłego roku i uważam, że to jest świetna gra na prezent dla osób, które nie grają w planszówki, ale mogą się tutaj tymi planszówkami zarazić. Plus jest to gra Legacy, więc będziecie odkrywać nowe pudełka, nowe kafelki i różne inne elementy, a zarówno i nawet ci wytrawni gracze będą mogli znaleźć tutaj coś satysfakcjonującego. Uwielbiam gry kooperacyjne i ta jest jedną z moich ulubionych, także gorąco ją polecam.
To był segment gier do 150 zł, a teraz ten, który nazwaliśmy drogie. I jeśli macie większy budżet, żeby kogoś obdarować świetnym prezentem, albo ktoś ma taki budżet dla Was, to na pewno będę Wam polecał grę Trudvang. Trudvang to jest bardzo rozbudowana gra paragrafowa, gdzie naprawdę przygoda jest świetna. Tutaj się gra dla tej fabuły, bo jest wciągająca, są zwroty akcji, a do tego za pierwszym razem nie jesteście w stanie poznać wszystkich wątków i na pewno chętnie, ja my myślę też, zagramy jeszcze raz innymi postaciami, żeby poznać inne oblicze tej przygody i inne zakończenie.
Ja dodam ze swojej strony, że osoba, która też lubi malować figurki, tutaj też znajdzie coś dla siebie, ponieważ gra ma piękne figurki i dzięki temu po pierwsze może rozwinąć swój talent artystyczny, a po drugie to niesamowicie satysfakcjonujące grać właśnie takimi pomalowanymi figurkami w Trudvanga.
Tak, tak jak Ania wspomniała, robi to świetny klimat, a jeśli chcecie zobaczyć, jak ja pomalowałem figurki do Trudvanga, to zapraszam na naszego Insta. Ale idziemy do drugiej gry i druga gra jest różna od tej całkowicie, bo jest to Euras i to jeden z moich ulubionych Eurasów w tym roku, a jest to Endeavor Deep Sea. Bardzo polubiłem tę grę, bo zasady są naprawdę proste, tematyka jest bardzo fajna, bo no, jest tu wiele aspektów ekologicznych. Wypływamy w głąb morza po to, żeby poznawać nowe gatunki, ratować jakieś tam zwierzęta. I jest to naprawdę ciekawe, wciągające i też sprawia satysfakcję graczom zaawansowanym, ale też takim, którzy na co dzień nie grają w dużo euro. Tutaj przykład siedzi obok mnie, także no, dobre euro i na wejście, i dla tych, którzy jednak preferują ten typ gier. Także w tej sekcji drogie mamy planszówkę klimatyczną, przygodową i Eurasa i obie mocno polecam.
Także korzystając z tej okazji chcielibyśmy Wam życzyć wesołych świąt.
Oraz oczywiście byście znaleźli jak najlepsze planszówki pod choinką.